O, dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie w naszym sklepie R T V.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja tylko na sekundkę. Henryk Mączka, moje uszanowanie, kłaniam się. Czy pan mnie kojarzy? Ja tutaj u państwa niedawno byłem. Dziesięć lat temu kupowałem magnetowid. Chyba nawet e, z panem rozmawiałem.
Nie kojarzy.
Zaraz, chwileczkę, a pan ma na imię Marta?
Tomasz.
Tomasz, Tomasz, ojej, to ja z panem jeszcze nigdy nie rozmawiałem. Już szybciutko dopisuję, dobrze, Tomasz. Taki kurdupel.
O co chodzi?
Proszę pana, znowu zepsuł mi się telewizor.
A co się stało?
trzydzieści lat mój nowiutki Rubin chodził i się ni stąd, ni zowąd wczoraj popsuł. Do serwisu Rubina nie można się dozwonić. Strona internetowa nie istnieje, no niepoważna firma. Już więcej Rubina nie kupię, proszę pana.
No to bardzo dobrze, że pan do nas trafił, bo dzisiaj jest taka promocja, że jeśli kupi pan dzisiaj telewizor, to za stary zapłacę panu pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych, no cudownie, pięćdziesiąt złotych.
Tak.
Tylko proszę pana, a jaką ja mam gwarancję, że pan tego telewizora nie naprawi, nie sprzeda za sześćdziesiąt złotych?
<laughs> No bo <laughs> nikt już takich telewizorów nie kupuje. <laughs>
A pan chce?
Dobrze. Przekonał mnie pan. Za stary telewizor zapłacę sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych. Cudownie, widzi pan, warto rozmawiać, warto rozmawiać. Ojej, tylko nie wiem, czy mi się to opłaca, wie pan, bo ja za swój Rubin zapłaciłem dwa miliony złotych.
Opłaca się.
Przepraszam bardzo, bo widzę, że to chwilkę potrwa. Czy ja mogę dwie baterie poprosić?
A co pan mi się tutaj w kolejkach wtarabania?
Dwa paluszki.
Proszę pana, jest chyba jakaś kultura, ty chamie bucu, ty jeden, ty. Z panem telewizor kupuję. Proszę pana, poważna rzecz.
Dobrze, to ja przyjdę później, nie wiem, może sobie jakieś zakupy zrobię.
Jak pan kupi buraka.
No właśnie, przed chwilą jednego widziałem.
Chyba w lusterku.
Dobrze, reasumując, za stary telewizor zapłacę sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych, rewelacja, rewelacja, tylko proszę pana, a co jeśli moda na rubiny wróci?
<laughs> Nie wróci.
No nie byłbym tego taki pewien, proszę pana. Będąc wyrostkiem, miałem spodnie dwie pary typu dzwony. W rewelacyjnym stanie, gdyż żadnych nie chodziłem, bo nie mogłem się zdecydować, które nałożyć, rozumie pan.
Tak, staram się, staram się, tak.
Spodnie wyrzuciłem, moda wróciła, a ja zostałem bez dzwonów. Rozumie pan, mężczyzna bez dzwona?
To wie pan co, to w takim razie może pan nie skorzystać z naszej promocji.
Czyli nie chce pan ode mnie kupić telewizora?
Nie.
To po co pan do mnie przyszedł?
To pan przyszedł do mnie, żeby kupić telewizor.
Tomasz, Tomasz, Kurdupel, ale bystry. To co pan Kurdupel może mi zaproponować?
No najpierw zastanówmy się, jaki budżet chcemy przeznaczyć na nowy sprzęt.
Pieniądze nie grają roli, byleby nie był drogi.
To może ten, cena dwa tysiące złotych.
A co on ma?
czterdzieści cali, rozdzielczość Full H D, cztery złącza H D M I. Doda-
A przepraszam najmocniej, a gdybym tak zrezygnował z trzech złączy H D M I, to czy cena wtedy będzie niższa?
Nie, ponieważ z niczego nie można zrezygnować.
Rozumiem, proszę kontynuować, proszę bardzo.
Wbudowany tuner D V B T, szeroki kontrast, wysoki kąt widzenia.
Przepraszam najmocniej, bo pan wspomniał, że H D M I to jest złącze, prawda?
Tak mi się wypsnęło.
Czyli ja rozumiem złącze jako przyłącze, ale również jako odłącze. Czyli gdybym odłączył trzy złącza H D M I, to czy cena wtedy będzie niższa?
Nie, ponieważ nic nie można z telewizora wyjąć.
Rozumiem, proszę kontynuować, proszę bardzo.
U S B, telegazeta i trzyletnia gwarancja.
A gdybym tak jedno złącze H D M I zaślepił taką zaślepką i przysiągł, że nie będę z niego korzystać, to czy cena wtedy będzie niższa?
Tak, dam panu rabat sto złotych.
sto złotych, brawo Henryk! Widzi pan, warto rozmawiać, warto rozmawiać.
Tak, tak, warto.
A proszę pana, a dlaczego ten telewizor z prawej jest droższy, a przecież wygląda tak samo jak ten tańszy?
Tak, bo on wygląda tak samo, ale posiada trzy D.
A ten tańszy?
dwa D.
Czyli D da się wyjąć, a H D M I nie.
A macie może e, akcesoria do telewizorów?
Tak, posiadamy wszystkie dostępne akcesoria.
Poproszę zaślepkę do H D M I.
Wszystko oprócz zaślepek.
Ojejku, to czym by to zakleić? Może watem napcham tam.
Pan se tam napcha, co pan chce.
No dobrze, dobrze. Napcham sobie co chcę. Cholercia jasna, no. Um, widzi pan?
Tak, tutaj coś pan ma napisane, że jakiś plecak pan ma zapytać.
Rozumiem. A macie może plecaki na telewizor?
Przepraszam, co?
Plecak, tak jak na laptopa, tylko żeby na telewizor był, tak wie pan, żeby móc swobodnie zabrać telewizor do pracy.
<laughs> A kim pan jest z zawodu?
Listonoszem.
No to plecaki się akurat skończyły.
Czyli jest aż takie zainteresowanie?
Tak jak rubinami.
Rozumiem.
Pan jeszcze tutaj?
A pan znowu tu? Co pan mnie prześladuje? Pan jakiś detektyw Rutkowski jest, czy co?
No ale ja już zakupy zdążyłem zrobić na cały tydzień.
A kupił pan marchewkę?
Po co?
Bo każdy bałwan powinien mieć marchewkę. Proszę pana, niech mnie pan tak nie ponagla, bo jest bardzo duży problem z plecakami na telewizor.
Z czym?
Plecak na telewizor, a niech się pan nie podnieca, bo się właśnie skończyły.
Panie, pan masz jakiś straszny problem z wyborem. Jakby pan miał, nie wiem, dwie pary spodni, to by, by pan nago poszedł na ulicę.
A wie pan, że była kiedyś taka sytuacja? Miałem spodnie typu dzwony.
No, ja, ja mam gdzieś twoje dzwony.
Naprawdę? Znalazł pan moje dzwony? Cudownie. Cudownie. Widzi pan? Ja spodnie wyrzuciłem, a pan był łaskaw je znaleźć. Jak możemy się umówić na odbiór?
Wybierz ten telewizor, no gościu.
Spokojnie, spokojnie. Jakbym słyszał syna. Tato, tato, kiedy mi w końcu imię wybierzesz? Bo się w dziekanacie dopytują. Spokojnie, to nie piekarnia.
To ja idę jeszcze, może coś na mieście załatwię, nie wiem. Może sobie dom wybuduję.
Jak tak na pana patrzę, sugeruję budować z pustaka. Co za cham, gbur i prostak, no. Ja naprawdę panu współczuję. Musi pan się użerać z taką klientelą.
No, dobrze, że nie był w płaszczu.
Dobrze, że jesionkę założyłem.
To co, wybierze pan ten telewizor?
No właśnie mam bardzo duży problem. Nie wiem, czy ten tańszy, czy ten droższy.
No na pana miejscu wybrałbym ten droższy.
Myśli pan?
Tak, bo w pana przypadku to jest inwestycja na wieki.
Wie pan co? Przekonał mnie pan. Kupię go w internecie.